Może wcześniej nawet. Co to?
Strzelił.
Chciałem, że nie zmieniasz piczu. O, co to jest?
O, nice.
Nieprawda.
<laughs>
O kurde.
Nie klikaj trzy razy tego. Hesnale.
Co ty robisz? O! E.
<laughs>
E. O. Aha. Mój...
Duch.
Okej, to ja się bawię w Extraction Point Search. Najpewniej jest przede mną. Do mnie jest duch! Wyklałeś.
Duch poszedł tam. W stronę naszego spawna.
A.
Wiesz co, ja myślałem, że ty umarłeś. Jak tylko usłyszałem, że duch coś zaatakował.
No właśnie, bardzo agresywna była. Dobrze. O! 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 Co to jest?
To widziałem.
Wyważył drzwi! Ej! Tymi specimenami to ja... Tak. Dawaj.
No.
Ja się... A ciebie coś... Ale ty masz... No... Kurczę. Okej. Yep. Kurde! No i fajnie wykierowałem. Proszę pana. Dzięki!
Nie bij.
A?
No zaczynaj, Piotrek, spójrz na mnie.
O, są dwie siły.
Wiedziałeś, że to tak działa?
Ła! No kurde!
Nie ma.
O! O, co to jest?
O nie, dziecko! Krystale!
Czekaj. Co jest? Dwa.
Dwie, trzy! Więcej was matka nie miała!
Trzy.
Ła!
Czekaj, a
No To było przerażające! Tak się nie robi z kolegami. No i niszczą nasze rzeczy.
Czekaj, winda. Czekaj, mam ważną wiadomość dla ciebie.
Zapomniałem nagrać. Nie nagrywałem.
Nie no, co za chłop! Nie mogę!
No nie. Dobra,
Dobra, zapomniałem.
Uuu, co my tutaj mamy?
O?
Oj, to kto to powiedział?
No nie.
Kurde, gościu.
No nie.
<laughs>
Wow.
Do drugiej.
Poszła sobie?
<laughs>
Co ty gadasz?
No kurde.
Ej, ja do niego zarywam, nie ty.
No nie.
Co ty robisz?
No nie.
Chodź tutaj.
Ja chciałem...
Takie Tak to. <gasps> Szampan!
Uuu, lala.
Szampan!
Szkoda, że nie szampon, przydałby mi się.
Ale czy ona może sobie pójść?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ona jest głucha, ona was nie słyszy.
Chodź, proszę pani, niech pani przyjdzie do mnie, dawaj.
O!
Dawaj do mnie.
<laughs> O nie!
No i dobra, chodź, chodź.
No nie, nie.
A może i nie? A może i bardzo nie?
Dobra, ma pomysł.
Która?
Oj. Poczekajcie, koledzy.
Jak lampa?
Aktywuj tego klauna!
Zaktywuj go!
To aktywuj go, a nie!
Tak też można! Widzicie?
Haha!
Puszczaj!
Haha! Ha, ha, ha. Zostaw go, mam nagrodę.
O, no proszę.
Dzień dobry.
Dobra, możemy jechać.
Jakim kurna świecie w ogóle ja... Mam taktyczne pytanie, jakim cudem ja umarłem?
To Hubert włączył. Hubert włączył, start.
Normalny. A!
Panowie, jak zwykle musimy próbować się zamordować w sklepie. To jest już, to po prostu musi się...
Gdzie jest winda?
Nie mam pojęcia.
A, winda jest tam.
Czemu? A, myślę, że Michał umarł.
Masz energii, wystarczy.
<laughs>
Nie!
O.
No kurde.
Hubercie?
<laughs>
Hubercie, nie rób tego! Hubercie, nie! Dlaczego? Dlaczego?
Masz za zabicie naszych przyjaciół.
<laughs> To były żarty. Chodź, obydwoje umrzemy może, co będzie fajnie.
Mamy dwoje. Dobra.
To co za kurna głupi idiota!
Zabiłem wszystkich. No właśnie. Twój brat cię bardzo kocha.
Co się dzieje? A, bo tutaj ślepy zaułek.
Ła!
Are you sure?
Dlaczego?
Ojej.
Ja ci zaraz are you sure?
Już że to żarty, żarty.
Ojo.
Kiedy stosunek jest zawarty. Oddaj pokój!
<laughs> Zamknijmy tą kaczkę gdzieś, nie wiem, w jakiejś szafce. Ała, wiesz.
Odsuń się ode mnie!
Nie wiem, tam się O, dziękuję.
Słyszę laser.
Jakim cudem...
Laserowy jest, laserowy jest.
A magniata.
Rozwalmy mu łeb pucharem.
Nie słyszę, jest. Zostaw ten puchar.
Rozwalę mu łeb.
Patrz na to, patrz na to. No nie, ty Piotrze, miałku.
Ej, przystojniak. O nie, nie, dobra, żartowałem.
Ojej.
Ej.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Pa.
Nie no.
Nie no, Piotrek!
<laughs>
Hubert!
A ty jak umarłeś, Piotrek?
Wszystko w rękach gościa z najgorszym internetem.
Już się
Mam gorszy.
A Piotr, jak ty umarłeś w ogóle?
teraz na skupić, nie.
Bo złapałem go od tyłu.
Co zrobiłeś?
A, aha. <laughs>
Na Huberta nasikam specjalnie, bo kurna,
Pomyliłem go z
Co?
nie wiem.
Co on powiedział?
wazonem.
Nie pozwoliłem.
To on powiedział.
Dla Michała też, bo też nie pozwoliłem. Piotrek, dla Piotrka pozwoliłem, on może.
<laughs> Nie wiem.
Ja pozwoliłem.
<laughs> Oj.
Dwa.
On chyba się komunikuje z tą kaczką.
<laughs>
Dobra, nieważne. O, ja chciałem książkę.
Oj.
Ale...
O nie! O nie! <laughs> Dobra.
To penis.
What?
Co?
Patrz. Wyjdziesz za mnie?
Nie, czekaj!
Wyjdziesz za mnie, Hubercie? Ała.
Pa.
No nie no.
No, no, ło.
To kurna...
Ja mu się oświadczyłem, a ten mi piłę wcisnął w mordę.
Lub.
Nienawidzę cię, Hubert.
To była jego gra wstępna.
<laughs>
Co?
No jak co ty robisz, Miałku?
Ty mnie siemasz, mój drogi kolego. Ja też ci zaśpiewam.
O.
Zaśpiewałem.
Róbmy to, jak profesjonaliści.
I love, I love, oh, yes!
Pipy!
Zamordować cię!
Halo, halo.
Radioactive, radioactive.
Auto jadę. O.
Nie, czuję się jak kurna tego.
Hubert, czy możesz zostawić?
No ty
On mieszka w dupie.
Jaki kurwa? O nie, on ma klauna. Gówno dosłownie. Weź połóż to klauna.
Bo on jest na ostatnim.
O ile zakład? O ile zakład?
<laughs> A chłopaków.
Let's go!
Co wy zrobiliście?
Radioaktywną szklankę.
Mi aż psychy jeszcze raz na to kliknąć. Chodźcie, chodźcie.
Uciekaj, uciekaj. Proszę. <laughs> Dawaj. A Hubert?
Kamikazek. Też nie żyje.
Tak.
A, chciałem na niego nasikać. A na klapek.
A słysz.
Piotrek!
Łap tyle, ile możesz.
One myślą, że jestem rudodementów w Minecraft.
Mogę bez kolegów?
Czy ty, Piotr, możesz poczekać?
<laughs> Szybko, chłopaki.
A nie.
Szybko, chłopaki, szybko.
Miał go.
Boję. Nie chcę skończyć jak twoje dzieci. Michał! Michał!
Nie bój się, będzie bolało tylko przez chwilę.
Tak, ty masz tego kitu tego.
No. A jakby go...
A widziałeś windę?
Może...
O, to on, patrzcie.
Chyba zginęli. Albo i nie.
O, Michał żyje.
Wiem go.
Jogo. Nie, on.
Kuleczka.
Siema, kolego!
Zabić go! Hubert oczywiście się chowa zawsze jak pusia.
Jeszcze raz tym klaunem.
<laughs>
Rel.
<laughs>
Poprzedniej rundy też w większości się chował, nie chciał nawet szukać lutu.
Nie wiem, czy to by go w ogóle zabiło, bo on ma najwięcej elfa, bo on ma 500 życia.
No ale clown wybuchy i bum bum.
Ile was?
Ale to nie idzie na YouTube'a, nie? <laughs> Nie może być dowodów na mnie. <laughs>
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 Czy ja przed chwilą N-worda napisał?
Chłop teraz zdał sobie sprawę.
Możecie to zblurować, chłopaki, proszę? Nie chcę zostać skancelowany.
A bez kitu nie wstawiaj tego, nie wstawiaj tego! Nie wstawiaj, nie rób tego!
To o kraj chodziło, to chodziło o kraj, naprawdę, widzowie.
Gdzie jest twoja głowa? No, właściwie jest.
W moich gaciach.
Co to zrobić? Tu skacze? On był łatwiejszy, niż mi się wydawało.
Wow, chłopaki, jestem z was taki dumny. Wow.
Dziękujemy! Uratowaliście nas! Uhu, jupi!
A co tam, winda, umarłeś?
Jej!
Czemu umarłeś?
Brawo! Poczekajcie, załatwię specjalnie dla was dźwięk aplauzu.
On umarł z tego co...
Gdzie opowiadać?
Wsadzamy Huberta do kibla, chodźcie.
Nie!
Oh yeah!
Ktoś go złapie ze mną, proszę. A, dobra, nie.
Nie!
Uciekł.
Czemu ty drzwi zrobisz?
Prosto.
Ty przynajmniej obok niego nie siedzisz.
Green Amogus? To równa się destroy.
Jak?
Nie! Moja apteczka! Moja apteczka!
Michał zabije cię. Michał zabije cię. Michał zabije cię.
Miko.
Kibel?
Wina, wina. A co tu mam? Mam raka szóstego stopnia.
Oh yeah, chodź, bierzemy go do domu.
<laughs> Jak go nazywamy?
Wacław.
Pieniądze.
Umrzesz w sklepie, Michałku.
Wy zaraz umrzecie. Nie no, oddaj ten worek jest. Michał!
Puszczaj ten worek.
Michał!
Dopóki on żyje, nie puszczę go.
Dajcie to. Karma go dopadła.
Dajcie go profesjonaliście.
No, daj ten worek. Nie, daj ten worek. Oddaj go do wózka.
Winda, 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 winda. Wiesz, jak umarłem? Ja ten.
Winda! Ile on jest wart?
Winda.
Weź go tam.
Nie, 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 to jest zdecydowanie za blisko.
Nie, bierzemy go, bierzemy go. Zemsta. O kurde, co jest?
O, sorry.
Dlaczego?
Bo.
Co ty byś o tym powiedział, Winda, powiedz mi? Nic byś nie powiedział. Znaczy najprawdopodobniej byś powiedział teraz <clears throat> ponieważ straż, ale... I to ja tu jestem niekompetentny w tym wszystkim, tak? Przynajmniej mogę wybrać, co kupujemy, a więc fajnie. Stamina. Print speed za 12 koła? Kurde, drogo. Nie.
Ej,
Całą dupę.
<laughs> Michał.
To.
A, tutaj mina jest, okej.
A, wysadzicie?
Tak dla zabawy postawiłem.
Gdzie on jest? Tak, chcesz go winę.
<laughs> No.
Tak, zrób to! Zrób to!
Nie, nie dam się!
Tak!
Chciałbym wam tylko powiedzieć, że teraz moim jedynym celem w tej grze jest zabicie Huberta.
Aha, ale tak jest, miałbym.
Nie no, to Piotrek to wszystkie upgrade'y wziął.
<laughs>
Nie, wziąłem tylko dwa swoje.
A to są nasze.
No, kupiłem sobie staminę i ten, szybkość.
Wspólne.
Ale za nasze pieniądze, Piotr.
Za pieniądze podatników.
Gościu, paja teraz.
Chcesz o tym porozmawiać?
Witam, witam, Murzynek.
Okej. Fucking. Fucking.
Murzynek zepsuł żyw za 11 tysięcy.
Nieprawda.
Nie!
Tak. Tak.
Ej, ja nadal jestem różowy?
O!
Nie.
Nie, już nie jesteś.
Pomóż mi!
No Boże, co wy robicie?
Nie, ja się zabijam.
Nie rozwalam. O, ja też. Dzień dobry.
Masz dupę.
<laughs>
Wow!
Ja mam sprinta takiego, że...
Różdżka.
Nie! Albo użyj na lalce.
Pana to. Jeszcze raz. O.
Jeszcze raz.
Proszę. No, walnij temu ziemię, proszę.
A.
Plecy! Plecy!
O, o!
Alien!
Uciekaj!
Ucieka! Ej, ej, zostaw go! No wywaliła...
Nie!
No co za...
Miałko.
Zabić ją! Zabić ją! O nie!
Brawo! Brawo, Michał. Żeby mi to było ostatni raz, okej? Proszę bardzo.
Abyś umarł w piekle, Miałku.
Dziękuję ci, Piotrze, dziękuję. Uważaj, bo tu lalka jest.
Mogłem oszczędzać. Ha! Kurde! Powiedzieliśmy piszemy jeszcze do Sylwestra.
Siema!
Siema!
Tak.
Oj, guys.
Nie, złapał mnie. Złapał mnie.
Kaczkę też
O
Kaczkę ten.
złapał, o nie.
nie.
O nie.
Ale ja umrę.
<laughs>
Cześć!
O, siema.
Jakim cudem ty umarłeś?
O nie, kaczka!
Ja? Lalka. I nie miałem staminy.
<laughs>
Nie!
Dlaczego?
Proszę.
<laughs> Ginie.
Debil!
To było takie proste.
Jak teraz biję tą kulę, to ja mu zbiję kurna kulę w szkole.
Cześć, spróbuję wziąć twoją głowę, tylko to delikatnie, delikatnie odłożę.
Co on robi?
Odkłada delikatnie.
No głowy.
<laughs>
No głowy kogoś chcę wziąć.
Nie, on intuje grę.
Ale jakby chcę głowy nasze wziąć, to...
Delikatnie.
Ale...
Chcę moją wziąć.
Dobra, gdzie jest twoja łepetyna piękna? Dziękuję. Dobra, nie chce mi się. Woohoo!
Ja.
O.
No i tak mogę kończyć.
O.
Do widzenia.